Polskie prawo, czy nam się to podoba, czy też nie, mocno chroni dłużników przed samowolą wierzycieli. Oto najczęstsze błędy windykatorów, amatorów, które mogą wpędzić Cię w poważne kłopoty. Błąd numer 1. Nękanie i groźby. 10 telefonów dziennie, SMS-y o drugiej w nocy albo maile z pogróżkami typu zapłać, bo pożałujesz. To nie jest skuteczna presja, a przestępstwo. Nazywa się uporczywe nękanie, czyli stalking. Grozi za to od 6 miesięcy do 8 lat więzienia. W jednej sprawie sąd skazał windykatora za wysłanie 253 SMS-ów w ciągu 2 tygodni. A jeśli, nie daj Boże, dłużnik przez takie nękanie załamie się i targnie się na swoje życie, kara rośnie nawet do 15 lat pozbawienia wolności. Pomyśl o tym. Próbując odzyskać kilka czy kilkanaście tysięcy złotych, możesz narazić się na wieloletnie więzienie. Błąd drugi. Nachodzenie dłużnika w domu lub w firmie. Pogadam z nim jak facet z facetem. Tylko uważaj. Jeśli wjedziesz na czyjąś posesję lub do biura bez wyraźnego zaproszenia, albo nie zechcesz opuścić terenu na prośbę właściciela, popełniasz przestępstwo naruszenia miru domowego. Wdarcie się to nie tylko wyważenie drzwi, to także wejście podstępem lub pozostanie wbrew woli gospodarza. Grozi za to grzywna, ograniczenie wolności, a nawet rok więzienia. Błąd trzeci. Publiczne piętnowanie dłużnika w internecie. Ręce aż świerzbią, żeby wystawić dłużnika na publiczny pręgierz. Napiszesz posta ze zdjęciem dłużnika. Uwaga, oszust! Ta firma mi nie zapłaciła. To prosta droga do kłopotów. Po pierwsze, RODO. Upublicznienie danych osobowych dłużnika w social mediach jest co do zasady nielegalne. Dane o zaległych długach można publikować tylko w dozwolonych miejscach po spełnieniu wielu warunków formalnych. Facebook, Instagram czy mur naprzeciw czyjegoś domu absolutnie się do nich nie zaliczają. Po drugie, naruszenie dóbr osobistych. Taki dłużnik, nawet jeśli naprawdę jest ci winien pieniądze, może pozwać cię o zniesławienie czy naruszenie dobrego imienia. I wiesz co? Ma spore szanse z tobą wygrać. Sądy często przyznają takim pozwanym dłużnikom zadośćuczynienia. W efekcie zamiast odzyskać dług, to ty będziesz płacić swojemu dłużnikowi.